To jest wrotycz, mniszek, barszcz, kurdwan, marchew, podagrycznik, lebiodka, nie, tymianek, morwa, morwa, kuczmorka, czyli Marek Kucmerka, lubczyk, chrzan, bylica Boże Drzewko, wiązówka borówkowa, lebiodka i król łąk, czyli barszcz zwyczajny. Ponownie, ale tym razem nasiona. A łodyżki na później. Pełna micha cudowności. A teraz masowanie. <laughs> To jest coś, co każdy powinien robić przynajmniej raz w tygodniu. Ten zapach, uczta dla dłoni, oczu, uszu i nosa. <laughs> Nie dla alergików, to pewne. Ale można w sumie maseczkę nałożyć. Brr. Posłuchaj. No i jeśli ktoś nie chce ucierać w moździerzu, no to można użyć młynka do ziół. Mielimy z solą kłodawską i potem taki piękny proch wychodzi. Proch ziołowy z 15 ziół. Specjalnie dedykowanym do tego celu pędzelkiem oczyszczamy brzegi miski i czaszę miski, a potem przesiewamy wielokrotnie. <laughs> Małe siteczko, ale zabawa jest przednia. Można użyć przetaka, ale byłoby szybciej. A tak to jest fajnie, powoli i długo. Piękny proch.
Tą resztkę odsypujemy i dodajemy ją w woreczku do zupy. A to jest piękne puzderko, szklane, wbrew pozorom. To taki mały rytuał. Niektórzy mają popioły albo rytuały kakao, a my mamy rytuał liści. Taka sól ziołowa, proch ziołowy, słony jest wspaniały do jaj. Na twardo i na miękko.